Panie i panowie, tego wieczoru jesteśmy o tym przekonani. Siódemka absolutnie będzie szczęśliwa.
To kolejny rok, kiedy spotykamy się właśnie tutaj. I to kolejny rok, kiedy to miejsce staje się areną do walki prawdziwych gladiatorów.
Szanowni Państwo, witamy serdecznie, jak co roku, na jednej z najlepszych sportowych imprez w skali całej Wielkopolski.
Witamy na siódmej gali sportu walki w Międzychodzie!